Kąty w trapezach. Najpierw króciutkie przypomnienie, co to jest trapez. Trapez to jest taka figura geometryczna, która ma przynajmniej jedną parę boków równoległych. Jest tu jedna para boków równoległych? Jest. Jest tu jedna para boków równoległych? Jest tu jedna para boków równoległych. I tutaj też jest jedna para boków równoległych. Mamy szczególne trapezy. Czy pamiętacie? Przecież to jest równoległobok. Tak, tak, on też jest trapezem. To jest prostokąt. Tak, prostokąt też jest trapezem. Bywa trapez równoramienny, który ma dwa takie same ramiona. I trapez prostokątny, który ma co najmniej dwa kąty proste. A to taki typowy trapez, który nie ma ani równych ramion, ani kątów prostych. Ale przejdźmy do tematu. Kąty w trapezach. Nikogo nie zdziwi, że w prostokącie kąt górny i dolny są kąty proste. I tutaj z drugiej strony też kąty proste, bo prostokąt, jak sama nazwa wskazuje, ma same kąty proste. Ile to będzie 90 plus 90? 180 stopni. Ile to jest 90 plus 90? 180 stopni. Przejdźmy do innych trapezów. Tu będzie niespodzianka. Gdybym tak sobie zabrała ten kąt z dołu trapezu i dołożyła do niego ten, który jest na górze. Co za mi powstał za kąt? Przecież to jest razem kąt półpełny, 180 stopni, czyli kąt dolny plus kąt górny razem dają 180 stopni. Może to jest przypadek. Sprawdźmy z drugim. Drugie dwa kąty z tego samego trapezu. Przykładam te dwa koło siebie. Popatrzcie, znowu powstał mi kąt półpełny, czyli z drugiej strony, znowu dodając te dwa kąty dolny plus górny, otrzymuję 180 stopni. Przejdźmy do trapezu prostokątnego. No tu jest kąt prosty i tu jest kąt prosty. Ile one dają razem? 180 stopni. Sprawdźmy te kąty na dole. Dolny kąt, dokładam do niego górny. Tak ładnie muszę obrócić, żeby ładnie przylegał ramieniem. Dotykają się wierzchołkiem i co się dzieje? Znowu wyszło 180 stopni. A przecież to był dolny kąt i górny kąt z tego trapezu. Proszę, układanka jak w puzzlach. Czy tak samo jest w trapezach równoramiennych? Dokładnie tak samo. Mam dolny kąt plus kąt górny.
i tworzą kąt półpełny, czyli 180 stopni. Wniosek jest prosty. Jeśli znam jeden kąt trapezu, to pamiętajmy, że drugi kąt trapezu, ten u góry, musi razem dać 180 stopni. Tak samo jest w każdym trapezie. Wezmę zwykły, zwykły, w żaden sposób nieszczególny trapez, chyba tylko, że jest tak ładnie niebieski. Przykładam jego dwa kąty. Proszę bardzo. Znowu wychodzi kąt 180 stopni. Tak samo będzie, gdy wezmę dwa kąty z drugiej strony. Więc pamiętajmy, że w trapezie, w każdym trapezie, dolny plus górny kąt muszą dać razem 180 stopni. Mówiąc dolny i górny, mam na myśli kąty, które są przy dolnej podstawie. Górny mam na myśli kąty, które są przy górnej podstawie. Dziękuję bardzo, życzę miłych ćwiczeń.